Siemka, witam wszystkich serdecznie. Niedziela, drugiego lutego, a więc Targ Staroci w Mikołowie. Zobaczymy, co kupimy, zobaczymy, co tam będzie. <laughs> Myślę, że zaś upoluję jakiegoś klasyka, może jakiegoś świata, może jakiegoś malucha, syrenkę. Oczywiście mówię tutaj o resoraczkach, coś uratujemy. Zobaczymy, co to będzie. Na pewno są zaplanowane spotkania przy koziołkach o dziesiątej, dochodzi dziesiąta. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i nic no, zapraszam na odcinek Targ Staroci w Mikołowie, drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. No idziemy przed siebie. Sporo ludzi już widzę. Także zobaczymy, czy coś upolujemy, czy kogoś spotkamy.
No, to wielka.
Sześć trzydzieści, kurczę, a nakręcił na piątą. Półtora godziny, ale, ale dał radę.
Dobrze.
No.
Już? Nie, bo już mam tego dość.
Tak że nic nie stracił. Tak to jest syna panie. Nie należy się zbytnio śpieszyć.
No i tak, są koziołki. Dochodzi dziesiąta, a nikogo nie ma. <laughs> Jest, jest. Sam jesteś? No to neodymowy kasta. Hejka, siemka.
Hejka, siemka.
<laughs> Co, widziałeś, widziałeś już kogoś?
Znowu się ręce grzeją. Nie, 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 jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Dopiero wszedłem, nie?
No tak, no tak. Wczoraj, wczoraj była premierka filmu ze sprzątania lasu. Umówiliśmy się na czacie, że się będziemy widzieć w Mikołowie o dziesiątej. Kilka osób się zapowiedziało, no i zobaczymy, jak to będzie. O, i kto jest?
Są.
Celina i Mirek. Cześć, cześć, hej, hej.
Je, jesteśmy.
<laughs> Jesteście. Normalnie. Wszyscy punktualnie. Co to, tychy są, że się robi takie spotkanie?
No widzisz, na Tychach nam się nie udało.
Parę osób brakuje.
No. Ale jest fajnie.
Wojciech pewnie kurek szuka dalej.
A jest Wojtek?
No miał być Wojtek o ósmej.
No to on w domu może być.
Kurde, jak było ósma i dziesiąta, to już z tymi kurami, wiesz, jaja znosi.
Kurek bardzo.
Jaka cena za ten patefon?
To jest problem
Nagrywa, tak?
No.
sześćset pięćdziesiąt.
sześćset pięćdziesiąt, tak? Fajne. Taka nuta z Mikołowa.
A zapierała się.
Hejka, siemka. Cześć.
Hejo, hejo. Cześć.
Co, sama jesteś?
Sama.
A, w Mikołowie zawsze, zawsze sama, <laughs> tak?
A jak?
Edytka, no.
<laughs>
Tak więc wszędzie pełno znajomych. A my się rozglądamy dalej. Ja ciebie szukałem, ja ciebie widziałem, cześć. Sławek.
Nagrywałem tam, siema.
Aha, jak tam?
Widać mnie?
No tak, no Mikołów.
Witam, pozdrawiam.
A to wiedziałeś, że o dziesiątej tu będziemy?
Nie, nie wiedziałem.
A patrzcie, no, może my się wszyscy ugadali. Super. Są goldziki? <laughs> No więc takie spotkania. Eee, no Ola ze Sławkiem na, na zakupach. Ola gdzieś tam poszła. Podobno Wojtek te, też był czyste giery. Pozdro serdeczny Woj Wojtek.
Ja pani dam.
Są jakie Fiaty? Czy nie ma? Ferrari tylko może nabyć. Taki do pobijania, do miedzi wyciągania.
No weźmiemy. E, tu pana? Ten śrubokręt w jakiej cenie? Zwykły, płaski, nie? To wezmę. O tak.
Raz i dwa. Dzięki.
Fajnie, dziękuję. Chociaż tyle. Będzie śrubokręt do wyciągania miedzi. No i takie, patrzcie, różny miszmasz. I kolejne spotkanie jest Witek.
Cześć, Witek.
<laughs> Mój, mój wierny widz.
Widz.
Co, kupiłeś coś ciekawego?
No.
Pochwal się tam, co tam masz.
No.
Czyli co, na czacie usłyszałeś, że dziesiątej <laughs> będzie zbiórka w Mikołowie?
Ja, ja, ja. To ciężko wyciągnąć.
Jednak czat działa.
Takie.
Takie narzędzia.
Takie.
No to widzisz, no to spoko.
Do pierścieni, czy do jakichś blaszek wyginania przedwojenne.
Kurde, jak to w ogóle nie, ten ma, nie?
No.
Na tej rękojeści takie te wyżłobienia, nie?
Wyżłobienia, no.
To nie, to nie byle, to nie byle co, nie?
No, potem jeszcze takie obcęgi. No.
A to też nie, jakiś ten, nie?
Wyciągania, wyciągania gwoździ, takie, <laughs> takie bardziej rymarskie, czy jakieś tam y, szewskie, bo mój pradziadek był y, rymarzem i, y, i tapicerem.
Gwoździ. <laughs> Bo paznokcie to można obciąć. <laughs> No kurdzisz, ciekawa historia, nie?
To był w Mikołowie, w Mikołowie y, na, na, na rynku miał swój warsztat.
Aha.
No, to było, on się urodził końcówka lat dziewiętnastego, dziewiętnastym wieku, końcówka lat dziewiętnastego wieku. I on tu miał warsztat rymarsko-tapicerski i słynny, bardzo słynny, bo mnóstwo pieniędzy zarabiał wtedy, to było, on miał ten warsztat w latach międzywojennych, aż po, po wojnie, jeszcze w czasach wojny, po, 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 po wojnie, bo rymarze to są wszystko do, do pasów, do, do, do pasów, do, do przy konia wszystko.
Nie, nie. Aha. O.
Z pasów pociągowych, pasów pędnych, tapczany robił, nawet do Oświęcimia woził te tapczany.
Tak. No, ciekawa historia, nie?
No, no.
Józef, Józef Kaczyński. Ja jestem Witek Kaczyński, a to mój tata Janusz Kaczyński, mój dziadek też Janusz Kaczyński, a...
O. Aha. No widzisz. A ci w rządzie też u ciebie?
<laughs> Nie, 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 nie.
<laughs> Nie, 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 nie. My tu... No i tak, świetna pogadanka z Witkiem. Pozdro serdeczne. Idziemy dalej. Polityka. Kto bez... Kot bez ogona. Młody Lechu.
Ściągnięło mendalem.
No i tak, słoneczko wychodzi, ro, ro, robi się cieplej. Trzeba pomału wracać. Śrubokręt na pewno się przyda. Kilka ciekawych spotkań. No i fajnie, dobra, jeszcze się tutaj porozglądamy.
No i tak, trzeba już pomalutku kończyć. Nic ciekawego nie było, nic ciekawego nie widziałem, ale fajnie spędzony czas. Sporo, sporo osób spotkanych. <laughs> Nie wszystkich nagrywałem, no bo nie, niektórzy nie, nie chcieli, ale więc spotkania z widzami były. Eee, tak więc wielkie dzięki wszystkim za spotkanie, miłe, miłe gadanie. No i co? Śrubokręt będzie na warsztat. Ja wracam do domu i standardowo, jak się podobało, to zachęcam do łapkowania, do komentowania i hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie z Mikołowa i do zaś!